Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na filmie instruktażowym oficjalnego dystrybutora marki LeadFluid w Polsce. W tym odcinku chciałbym Państwu przybliżyć głowicę Y Z piętnaście, która jest najbardziej podstawową głowicą tego producenta, kompatybilną z większością pomp perystaltycznych dostarczanych przez firmę LeadFluid. Podstawową cechą głowicy Y Z piętnaście jest to, że jest to głowica przelotowa, czyli wąż perystaltyczny nie jest w niej zainstalowany na stałe, a jest przewleczony w jednym odcinku, co zapobiega skażeniu medium, czyli głowica bardzo, bardzo dobrze sprawdza się w aplikacjach, w których nie można dopuścić do, do skażenia medium. Wymiana węża jest bardzo prosta, bardzo łatwa. Wystarczy dźwignię przełożyć. Szczęka głowicy unosi się. Wkładamy wąż w szczelinę, przewlekamy go przez rolki i wyciągamy go z drugiej strony. Są specjalne zatrzaski, które ten wąż przytrzymują, sprężynowe, czyli wąż nie ma tendencji do przesuwania się w głowicy. Głowica jest wyposażona w trzy rolki tłoczące ze stali nierdzewnej, łożyskowane. Na specjalne zamówienie możemy taką głowicę wyposażyć w sześć rolek tłoczących, które zwiększą rozdzielczość dozowania, natomiast zmniejszą nieco ogólną wydajność. Głowica Y Z piętnaście obsługuje aż siedem rozmiary węży tłoczących, co czyni ją bardzo uniwersalną. Może generować przepływy bardzo, bardzo niewielkie, jak i średnie. Głowica obsługuje węże perystaltyczne w standardzie jeden i sześć dziesiątych milimetra, co oznacza, że są to węże o ściance jeden i sześć dziesiątych milimetra i średnice wewnętrzne zero przecinek osiem dziesiątych milimetra, jeden i sześć dziesiątych milimetra, dwa i cztery dziesiąte milimetra, trzy i dwie dziesiąte milimetra, cztery i osiem dziesiątych milimetra, sześć przecinek cztery dziesiąte milimetra, siedem przecinek dziewięć dziesiątych milimetra. Oczywiście ta najmniejsza wydajność jest zarezerwowana dla wężyka najcieńszego, czyli osiem dziesiątych milimetra. Natomiast wydajność największa jest zarezerwowana dla wężyka największego, czyli o średnicy wewnętrznej siedem przecinek dziewięć dziesiątych milimetra. Tak jak wspomniałem na początku, głowica jest kompatybilna z większością napędów, z większością pomp perystaltycznych marki LeadFluid, ale także innych producentów, którzy stosują ten standard mocowania.
Głowicę Y Z piętnaście możemy łączyć szeregowo dzięki specjalnej konstrukcji wału. W części frontowej wał ma nacięcie, w części tylnej jest specjalna płetwa. I dzięki tej, takiej konstrukcji wału możemy sumować do czterech głowic, czyli po prostu skręcić, y, mm, cztery głowice jedna do drugiej przy pomocy specjalnie, y, przygotowanych takich długich szpil. Oczywiście, y, konieczny jest, y, też specjalny napęd, który ma odpowiednią moc, aby napędzać cztery głowice. W przypadku pomp marki LeadFluid są to, y, napędy oznaczone cyfrą jeden, czyli na przykład B T sto S myślnik jeden, B T sto F myślnik jeden, ale także napędy oznaczone W T trzysta S, W T sześćset S, W T trzysta F i W T sześćset F. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszamy na stronę internetową w w w kropka pompy myślnik laboratoryjne kropka com, gdzie znajdą Państwo pełną ofertę marki LeadFluid, czyli wszelkiego rodzaju pompy perystaltyczne, strzykawkowe i zębate. Zapraszamy w w w kropka pompy myślnik laboratoryjne kropka com.